Jakbym... A! O! O! Pomocy szybko! Dobra, podaję się, podaję się!
Dobra, pomogę ci.
A!
Co to za tabletki Maswiniu? No tak to nie.
Super, trzeba było się poddać, mam to w piździe.
A jak panom zażongluję, jestem tym cyrkowcem, to będzie mniej czy nie będzie mniej?
Dobra.
O! O! Ha, nie trafił! Zostawisz mnie, zostawisz mnie! Ej, szybko, bracie, ratuj, ratuj, bracie, ratuj, ratuj! Dobra, może rowerem ja będę uciekał.
Uciekamy tym.
Ej, dobra, przepraszam pana. Poddaj się, na napad ci biorę.
Słucham? Z młotka do mnie?
Tak.
A mogę sobie kupić chociaż jedzenie?
Tak, możesz. Nie ma problemu, Titi.
Dziękuję, kurwa.
Spoko, spoko. Jakby, nie no, my to z pasji robimy ogólnie. Kurwa, łysy. Łysy, łysy! Nie no, kurwa, jaki łysy. Kuma pan?
Co robi test ciążowy?
Tak? No to jest, no, mierzy, czy jesteś w ciąży.
A takie pytanie, byłeś kiedyś rudy?
Profy.
Nie, ale wiem, że ty byłeś, bo jesteś łysy.
No.
Chłopie, nie, idziemy na solówę, nie, tak nie będzie, idziemy na solówę, chodź.
Co ty mi łysego wyzywasz? Krz!
Ła!
Nie no, ze sprzętem to nie, co my w Krakowie jesteśmy, chodź.
Aha, no to dobra, to idźcie solówka, solówka.
Chodź, idziemy solówę, chodź.
Bez sprzętu.
A zawieziesz mnie później?
No, zawiążemy cię na luzie.
3.
Atakuje, o i cios, ale nie, jednak łysy unika, wali tapa, o, upadł, upadł, leży, leży, kopie jak Najman, uwaga, uwaga, co się tu dzieje?
Dałem
Łysy bije, o nie, jednak robi unik, łysy na pizdę dostaje.
Gościu, przesuń, bo
Bombi, bombi tego, bombi ich, bombi ich. Dobrze, łysy, oj, łysy na pizdę dostaje, krwawi tutaj z nosa już łysy, bombi go, o, ale to był potężny, potężny cios.
dziurę.
O nie, łysy dostał na pizdę znowu.
Sklep.
Co się tu dzieje? Walka pełna...
Walnij go z młotka, szybko walnij go z młotka. Taktyka. No nie wiem!
Kurwa, nie tyle!
No jego.
O! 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 Ech. Dyskwalifikacja. Sędzia.
No i kolejny pojedynek wygrany. Ze mną się nie zadziera. Widziałeś to?
Tego, stop, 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 trzeba końcu, biorę go. Tylko nie, no nie przy policji, nie przy policji. Łysy, nie rób przy... Nie, ała, ała.
Ała, pomocy, ała, ała,
Ała. Ej, przepraszam, panowie, panowie, my wieziemy kolegę na szpital kolegę bierzemy. O! O!
Sheriff Department, proszę zjechać na pobocze.
pobili mnie, ała, ała.
Co ty tam robisz, co?
Nic, on za dużo tego, jedziemy z nim na szpital, nie widzi pan mnie.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Jedziemy z nim na szpital z nim jedziemy!
Ale kurwa, gościu, wjebałeś się w mój samochód. Co ty gościu myślisz? No i...
Tu chyba prawo jazdy nie ma, co?
<laughs> Nie no, jak nie ma, jak jest, panie władzo.
Sheriff Department, zgaś silnik.
Pizdę tam zamknij! No szybko, słyszy pan, zaraz pan, on umrze zaraz, on umrze, słyszysz?
Zgaś silnik, zgaś silnik, super.
On umiera! On umiera!
No to masz problem.
Za późno.
Dobra, super. No i nie ma prawa jazdy.
Jak to nie ma prawa jazdy? Dobra, proszę pana, wie pan co, ja muszę szybko zainterweniować.
Proszę tutaj sobie... Co pan robi? Dobra. Wyłącza pan silniczek, raz, wysiada pan.
Jo, spokojnie, ja przecież nic nie robię, ja nic nie robię, ja nic nie robię, ja nic...
Próba ucieczki, próba ucieczki. Próba ucieczki była.
Proszę pana, ja tylko wezmę go szybko, położę gdzieś, bo on ciężki strasznie.
Pan wysiada z samochodu.
Słyszysz, łysy, szybko, interaktuj z nim, z panem policjantem.
Co on kurwa robi? Co on sobie chciał? Co on chciał ruszyć tutaj kolega?
Nie wiem, on jest dziwny, wie pan, on jest nieprzewidywalny strasznie. Ej, ej, nie celujcie do mnie, przecież ja jestem dobry.
Dobrze. Nie, przypadek. Proszę wysiąść z samochodu.
Ja jestem tutaj, halo łysy,
Raz.
Gaz się zaciął, halo, halo.
szybko, wysiadaj. Wysiadaj, łysy, wysiadaj.
Gaz się zaciął.
Gaz się zaciął dobrze.
No.
Nie ma pan prawa jazdy i brawurowa jazda.
Jaka brawurowa jazda, no jechałem
Wjechał pan mi dwa razy w radiowóz.
No ale to pan mi zajechał drogę.
O! O, pomocy szybko! Dobra, poddaję się, poddaję się, a!
Dobra, pomogę ci.
A!
Dobrze.
Za Grzesia Florydę.
Teraz to sobie przejebałeś, gościu. No to prace inne jakaś, albo było zapoznać się w tym czasie z policją jakoś.
Nie znam się na medycynie.
O, siema Tarzan.
O, to ja będę takim rekrutem będę.
My odbijamy kolegę jak coś. Dzień dobry.
Ej, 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 wychodzisz z sali, wychodzisz z sali.
Sora, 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 nie chciałem, nie chciałem.
Wychodzisz z sali.
Już wychodzę, wychodzę.
A mogę być takim rekrutem u was?
Nie, bo no to
Kurwa, ten was wjechał.
Jak się
jest kadet, no
Nie mam.
spiszę?
O, czekaj.
rekrutem jest kadet i kadet musi wiesz, przejść rekrutację tą pierwszą,
Tutaj funkcjonariusz jest poparzony.
Czekaj.
nie?
O Boże, ała, ała, moje oczy, pan tak nie świeci.
Dobra. Ręce do góry.
A przecież ja już jestem zakuty. O, jeszcze nie jestem.
Ręce do góry.
Ręce w górze mam, trzymam, trzymam, nie bij, nie bij, nie bij, nie.
No to stój w miejscu, a nie.
Stoję w miejscu. No gdzie mam stać?
O, tamtego, tej, o, tego muszę odbić.
Nie strzelaj, don't shoot. No,
Będę się stąd.
Widzisz, jak się nad nim znęcają?
ała.
Biorę cię zachaby, gościu.
Przeleciało mi całe życie przed oczami.
Dobra, odbijam go, no. Poddaj się.
Pomóż mi!
Już się poddaję.
Pomóż mi!
Poddaj się.
Bracie! Pomóż mi!
Poddaj się.
O co się kurwa tym usuń.
Pomóż mi! Jakby coś, to będzie mi będzie mission roll na komendę!
Poddaj się. Poddaj się.
Zramuj go! Zramuj go jakby coś, jak będzie jechał, jak będzie w drodze, słyszysz?
Poddaj się. Poddaj się. Poddaj się.
Jak w drodze będzie, to go zramuj.
Pan w białym, bo ja wyciągnę
Poddaj się. O, tak?
Albo
pałkę zaraz, dobrze?
O, to przepraszam.
spituj, spituj go, słyszysz? Spituj go.
Ja tutaj oporu nie będę stawiać, bo ja tutaj jestem miłym człowiekiem. Tutaj, prawda? No ja tu już byłem.
Tak jest, tutaj.
Idę.
Tu się przebrać proszę jeszcze.
Dobrze. Już tutaj? Dobrze, już.
Tutaj, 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 u mnie, u mnie.
Gdzie tu? A to trzeba wziąć najpierw te ubrania, a najpierw trzeba mnie rozkuć, bo ja muszę się rozebrać i...
One są tutaj już naszykowane, ja tu pana zaraz rozkuję.
No dobrze, a to proszę mi dać, proszę mnie rozkuć i pan nie patrzy, dobrze? Bo ja się wstydzę, jak pan będzie... I proszę nie patrzeć. Nie patrzy pan na mnie, no bo ja się wtedy wstydzę.
Okej, ma pan 3 sekundy.
Jakie 3 sekundy? To jest za dużo. Ja spadam. <laughs> Ha, nie trafił. Zostawisz mnie, zostawisz mnie. Ej, szybko, bracie, ratuj, ratuj, bracie, ratuj, ratuj. Spierdalam w uliczkę. Uciekłem. Nie, goni mnie, jaki psychol.
Poddaj się, strzela.
Nie strzelaj, nie strzelaj! Czemu nie strzelaj? <laughs> No mnie strzelił, znowu do szpitala.
To nie, tak to nie. Co to za tabletki Mastwiniu? No tak to nie.
Super, trzeba było się poddać, mam to w piździe.
Ale tak to nie.
Byłem miły, kurwa, tam są drzwi zamknięte, kurwa, on nie powinien tam w ogóle wychodzić, mam to w chuju, a pan odchodzi.
A, to może, że tak, to może, że tak.
No i...
Ale no nie, no tak to w sumie trochę nie.
Biorę, kurwa, ciebie.
Średnio było, ej, jeszcze biega z nim, no nie, tak to już bez biegania. O. Dobra,
Proszę.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję, Boże, tu jest krzesełko.
Teraz ręce sam podniesiesz, czy też mam tutaj zerować?
Podnieszę ręce, podnieszę.
dobra.
Tutaj do drzwi. Chłopaki, jestem już! Au, au, au.
Biorę cię za chatę.
Dobra, idę sam, idę sam, idę sam, spokojnie. Nie mogę nadwyrężać tego od prawego ramienia, ponieważ jak nadwyrężę, to mi się stanie złe rzeczy.
Policyjna prowokacja, szybko. Tu. Halo, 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 Tarzan, Tarzan.
Dzień dobry, dzień dobry.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się!
Podaj się, podaj się, słyszysz? No aha, ogarniasz, ogarniasz.
Poddaj się!
Ogarniasz, ogarniasz, ogarniasz.
Ała? Na szpitalu, kurwa, debilu?
Ogarniasz, ogarniasz.
Czemu Marleya bijecie?
Co się stało?
Dobrze, dobrze!
Halo, co się stało?
Chyba ich rozjebać.
Mandat będzie.
Przepraszam, przepraszam.
A popatrz.
Nie. No kurwa, no. U, dobra, nie zatrzymali mnie. Dobra. Kurwa, pusta jak twoja bania. No czego ode mnie chcesz? Fuck you, fuck you, bitch.
Posłuchaj się Marley.
O nie.
Jakiś naciągacz chyba. Zatrzymaj się, zobaczymy, co proponuje.
Nie, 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 stary, to są dwa radiowozy, jak na Carzonie u Smurfa, ała.
Jak to?
Po dachach, po dachach, jak asasyni.
Jak asasyni?
A co oni robią? Co wy robicie?
Ale to jest zatrzymanie w końcu, czy co? Halo.
Spierdalam. Zostawcie mnie, bo skoczę! Po dachach jak asasyn. Jakbym... A!
Eł.
Co, au, kurwa, ból!
Jaka spierdalam przez wanilę. Dobry wieczór, w czym mogę pomóc? Dobry wieczór, pracuję tutaj, jestem pracownikiem. Halo, pracownikiem jestem tutaj! W czym widzicie problem? Halo, nie słychać pana.
Jest pan zatrzymany.
Halo. O, teraz się słychać, teraz się słychać.
Zatrzymany jesteś.
Za co? Jaki powód?
Za podejrzenie o ucieczce przed policją.
Nie, a ja, jakie macie dowody? Przepraszam bardzo, bo mnie tutaj szef zaraz zwolni i tak nie może być.
Tak?
Tak nie może być, tak? Ja muszę tu pracować, możecie...
A zobaczyć kamery, zobaczyć kamery.
Tu kamer nie ma przecież, to jest kurwa klub dla dorosłych, tu kamery nie ma żadnej. Tu się przebierają te panie. I tutaj nie można mieć, tutaj kamer nie ma.
Przebieraj się.
Odkuj mnie.
Pilnuj go, chomik, teraz. Bo kurwa.
Ej!
Dobra.
Przybieram się. Idę.
Dobra, podnieś ręce do góry.
Idę. Dobra, pójdę do celi.
Ręce do góry!
Przecież i tak zaraz w celi będę.
Ręce!
Celi będę zaraz! Poddaję się!
Ręce!
Ręce!
Kurwa, nie wiem.
Chciałem tylko zgarnąć pączki.
Dobra, wpiszę to. Trzy ucieczki mu przyklepiemy zaraz.
Nie, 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 jakie trzy ucieczki? Przepraszam. A jak panu zażongluję, jestem tym cyrkowcem, to będzie mniej czy nie będzie mniej?
Dobra. Składanie fałszywych zeznań, bo pan podał fałszywy dowód osobisty. Lecimy dalej.
Patrz, umiesz tak?
Stawianie.
Widzicie taki kurwa morał z tego. Nie, nie odpierdalajcie maniany, bo kurwa skończycie tak jak ja. I będzie chujnia fest. I będziecie mieć dwie gwiazdki, dwie maski. Dobra, chuj po prostu, jebać, kończę to.
Hany zajębana dla Stylona, bo cię dojedziemy.